Panowie, <clears throat> krótki filmik. Jak ustawić taktykę. Odpalam już PESA. Zobaczycie sobie. Chcę, żebyście to zrobili tak, jak mówiłem, żeby nie było paniki przed meczem, że o, ktoś został kapitanem, wybrany do wyboru drużyny, nie wie, jak to zrobić, nie wie, co się dzieje i tak dalej, i tak dalej. Chcę tego uniknąć. Chcę, żebyśmy byli zorganizowani i żeby wyglądało to w miarę profesjonalnie, nawet jak na nas amatorów, którzy grają niektórzy od święta, niektórzy codziennie. Już, Rickrock. Już, już. Zobaczcie. Teraz tak. Wchodzicie w kick-off, local match. Wybieracie drużynę, wybieracie stronę, wszystko jedno. Nie jest to istotne. Wybieracie naszą drużynę, którą będziemy grali, czyli Liga NOS, i my gramy Benfico, tak? Dobrze pamiętam? No tak. My gramy Benfiką. Wybieramy Benfikę. Tutaj to się tym nie przejmujcie, drugą stroną. Wchodzimy w game plan. I teraz tak, ustawienie Benfiki, jak widzicie, 4, 2, 4, 4, 2, więc to jest standardowe ustawienie. To sobie zostawiamy. Jedynie co, to można zrobić tylko według mnie coś takiego. Tutaj boki są szybkie, to jest właśnie ten nasz minus, kiedy gramy, że nie mamy szybkich boków. I tutaj możemy Viniciusa i tego zamienić na... No i myślę, że tego zawodnika sobie chyba zostawimy. Amrabat tutaj. Samaris, bardzo fajna piłka. Jardel może będzie lepszy od Ferro. Nie, Ferro szybszy. Dobrze. Dobrze. Teraz tak, tak to wygląda. Jeżeli chodzi o ustawienie ofensywne, to nasze podstawowe, którym będziemy grali zazwyczaj. Więc tutaj sobie wchodzimy, ustawiacie tak zawodników, wybieramy, nie przejmujecie się formami, ustawiamy tak zawodników. Myślę, że takie ustawienie będzie najlepsze dla nas. Pizzi zdecydowanie w środku pola ze względu na to, że On ma dobre podania i dobry dribbling. Rafa Silva szybki z boku, Everton też szybki z boku, no i z przodu dwóch napadziorów, którzy będą musieli sobie radzić. I teraz tak, zapisujemy to, wybieramy Benfica 4-2, ja mam akurat override. I teraz przechodzimy znowu, zmieniamy formację, wybieramy 4-5-2 i teraz tak, a właśnie, jeszcze jedną rzecz. Tutaj nie zrobiłem. Co jest ważne w tej formacji? Wybieramy tutaj Preset Tactics, wybieramy Attacking Instructions, wybierzcie sobie Counter Attack, tutaj Short Part, Center, Flexible i Support Range. Najlepiej ustawić na 4 kreski. Oczywiście to raczej nie ma znaczenia. Tutaj jest to bardziej duże znaczenie. Frontline Pressure, Wide, przestawcie sobie na Center, przestawcie na Aggressive i tutaj to zmniejszamy do 4 kresek, a to zwiększamy do 5 kresek. Dlaczego to jest ważne? Ponieważ kiedy będzie się rozpoczynała na nowo gra od bramkarza drużyny przeciwnej czy od nas, to będzie właśnie takie ustawienie wczytywane. Tutaj nie musimy nic ustawiać. To możemy sobie anulować, bo to jest tylko i wyłącznie nasze ustawienie, kiedy będzie na przykład brakowało koło któregoś z zawodników. Zapisujemy sobie to jako Benfica. Wchodzimy z powrotem, wybieramy Change Formation, wybieramy 3-5-2. Tutaj nic nie zmieniamy, bo już wcześniej ustawiliśmy. Robimy tylko tak, zmieniamy Pizziego i Alexisa Grimaldo. I teraz tak, to jest ważne, żeby tutaj to zmienić tak, jak to powinno wyglądać. Tego pana też dajemy na AMF-a. I generalnie tutaj jest pewien problem, bo no niestety tutaj jeszcze Amrabat i Amrabat. No tak, no Amrabat widzę, że tutaj będzie niezbędny nam. Bo jeszcze patrzę Face'a. Tutaj no niby ten ma słabe podania. Czyli nie, czyli to będzie nasza czołowa jedenastka. Weźmiemy tutaj może zamiast tego Jardela to tego Ferro. No i oczywiście musimy mieć na zmianę Jednego, przynajmniej jednego musimy sobie zostawić na zmianę. Tutaj Andre Almeida, żeby... A po co właściwie to tak robimy? Robimy to ze względu na to, że kiedy na przykład będziemy chcieli w drugiej połowie zmienić taktykę, bo stwierdzimy, zagrajmy jednak inną taktyką, to będzie nam po prostu łatwiej tą taktykę zastosować. Jedynie co to tylko tak jak mówię, no to będzie kwestia ustawienia tutaj zawodników. No dobra, i teraz robimy sobie tutaj jeszcze musicie ustawić, wybrać tych zawodników, którzy powinni właśnie wykonywać dane elementy. Możemy dać tutaj do przodu Rubena Diasa, Carlosa i Vertonghena, bo to są dobrzy zawodnicy do wbijania właśnie główek z rożnych. I znowu robimy to samo. Save, create new, save completed i w takim sposobem będziemy mieli zawsze wszyscy bez problemu całe ustawienie zrobione, a kiedy będzie już się odbywał mecz, będziemy sobie patrzyli na formę. Jak widzicie, tutaj akurat w obronie forma tragedia. No ale tak to wygląda, więc i wtedy możemy już wyjść, to mamy zapisane i nikt z nas nie będzie wtedy wpadał w panikę, że o, ja nie umiem, ja nie umiem ustawić, ja się na tym nie znam, szkoda, że na mnie wypadło. I nie będziemy darli mordy na siebie, że o, daj mi tego, ustaw to tak, ustaw tam tak. I to by było na tyle, panowie. Dlatego dostosujcie się do tego, zróbcie to sobie na swoich kontach, na komputerze i będziecie wtedy łatwo mogli zmienić taktykę.